Patrz, co matka na Facebooka wrzuciła. Przepis na golonkę w sosie smalcowym. A mnie wczoraj kazała surówkę żreć. Miałem jeden malusieńki zawał. Taki, co to jeszcze nikogo nie zabił. Ja jej mówiłem, że ja go rozchodzę. Przecież to wystarczy popukać. Popukać parę razy i jest okej. Jeszcze Wiesiek komentarz napisał. Patrz, co napisał. Mniam? Zrobisz mi? Skurwiel jebany. Wiesiek, ona 30 lat już nie robi. Rozumiesz? Golonkę robi, ale ja nie o golonce teraz mówię. Czekaj, ja też jej napiszę komentarz. Bożena, życie mi zmarnowałaś. Ty barykaduj drzwi do salonu, ona zaraz tu przyjdzie.